Jak wyjazd? Podoba się? Ogólnie widzę, śniegu tu jest strasznie dużo, bo ja u siebie nie mam prawie w ogóle. Mieszkam blisko Ukrainy i w Lublinie. Wiecie, gdzie jest Lublin?
Tak.
Bardzo ładne miasto, zapraszam. No i my tam śniegu nie mamy, więc korzystajcie, bawcie się póki jest, bo reszta Polski jest po prostu bez śniegu. <clears throat> Od czego by tu zacząć? Może zacznę od początku. Ja zacząłem jeździć tak naprawdę w wieku 3 lat. Tak, miałem pierwszy motocykl, taki elektryczny, w sumie dla dzieci. Często można na jakichś festynach, na odpustach pojeździć, takie są za, tam można, wynajmują i jeździsz takim elektrycznym motocyklem. Ja właśnie taki miałem, jeździłem po kuchni u babci, gdzieś właśnie jak w jakimś większym domu byliśmy, to ja pomiędzy pokojami się przemieszczałem na motocyklu, więc już tam te dwa kółka miałem tak jakby co, to już tak we krwi. Jakby. W wieku 5 lat miałem pierwszy motocykl taki już spalinowy, zacząłem jeździć, więc dość wcześnie. Tak, jeździłem na motocrossie, to nie wiem, jest taka odmiana, jeździsz na motocyklu takim typowo offroadowym, jeździsz po zamkniętym terenie, jest specjalnie wytyczona trasa, tory. Jeździłem tak no, przez już prawie 20 lat będzie treningu. I w 2013 roku się wywróciłem. Kontuzja dość poważna. Nie jeździłem prawie rok. Ciężko jest wrócić po takiej kontuzji już do sportu, do ścigania się na pewno na najwyższym poziomie.